Dzień dobry bardzo. Witam 2 czerwca. Nadal grzebiemy przy forszu. Dzisiaj zaczynamy kolejny dzień. I musimy się dostać do zbiornika. Żeby to uczynić, to ja tak myślę, że innej opcji nie ma. Zobaczcie, tutaj piękna dziurka, to też załatam. Innej opcji nie ma, jak zdjąć właśnie przenośnik kłosowy i dostać się tutaj. Żeby to zrobić, to później pokażemy. Wejdę do zbiornika i pokażę wam, co tam namodziłem. Dobra. Tu mamy prosty temat. Póki co prosty. Poodkręcać te śruby. Chcę wyjąć ten daszek i dostać się do ślimaka. Zobaczyć, jak on wygląda, w jakim on jest stanie. A bardziej mnie interesuje to, co jest pod nim. Bo kapał rzepak, kapała trawa, kapało zboże i wszystko kuźwa kapało. Tak nie może być. Tak nie może być, to trzeba zrobić. I jeszcze wiem, że którędy mi tu kapało. Kapało mi tu gdzieś tędy. O, <laughs> taka dziurka fajna jest. To też to zalepimy jakimś silikonem czy czymś. O, taka dziura to już przesada. Tu pewnie myszy zrobiły dziady. Pewnie myszy. No, ja tutaj będę musiał trochę to poprawić. No ale nic, to nie jest... Au. O, to jest kuźwa ostre. To nie jest jakiś większy problem, żeby to poreperować. Trochę czasu jest, chęci są. Nie muszę robić nie wiadomo czego. Żadnych traw nie mam tego, tylko facelia. Facelia też nie pójdzie pierwsza pod kosę. Pierwszy pójdzie rzepak. Do rzepaku jeszcze mamy trochę czasu. I na spokojnie sobie kombajn wyszykuję. Jestem przeszczęśliwy, Że mogę sobie to działać na spokojnie. O. Kurczę, chwilowo nie wiem, jak to. Dobra, muszę się rozejrzeć, popatrzeć, jak to w ogóle, od czego zacząć. Mam tu zakrętarkę, która jest fajna, mocna, mała. Pytaliście się mnie, czy polecam Parkside'a. Jestem zadowolony z tych wszystkich narzędzi z tej firmy. Myślę, że na gospodarstwo, tak dla siebie, na własny użytek, są to bardzo dobre sprzęty w dobrej cenie. Sporo tego mamy, jak już ktoś zauważył w komentarzu. Nie wiem, jakby to się sprawowało w profesjonalnym warsztacie czy gdzieś na budowie, ale tutaj u siebie do pokręcenia naprawdę jest to fajny sprzęt. No, tej nie da rady. <laughs> Dziwne. O, dziwne. Tamta nie chce. Może przeda. Widzicie? Że mi tu ktoś nie zarzucił, że nie czyściłem zbiornika. Czyściłem, oczywiście, że czyściłem. Był włączony ślimak, dmuchałem tutaj sprężarką. I to wszystko, co tutaj jest, to już po prostu tego ślimak nie wyciągnął. Mógłbym to odkurzaczem zrobić, ale jakoś się nie złożyło. I to wszystko, co jest poroznoszone tutaj, w górę to musiały myszy poroznosić, bo tego już nie było. Tego po prostu, to wszystko było na samym dole i nie chciało to już iść dalej. Dmuchałem tutaj, się okurzyłem cały. Dobra. Pochwaliłem sprzęt, a tej śruby nie chcę odkręcić. Spróbujemy nastawić na... O Jezu! 226 Nm. Nic nie idzie. Ta śruba jest... Poszło. Poszło. Zarąbista jest. Ale to jest sprzęt. Konkret. Konkret. Jak ktoś pyta, to odpowiadam. Bardzo dobre sprzęty. Ale gorąca ta nakrętka. Ła. Gorąca, parzy. Więc tak to wygląda.
Najgorsze będzie tamto, bo tam nie podejdę zakrętarką. Co mnie smuci niestety. Dobra, ja tu sobie będę kręcił. Widzimy się później. Mamy tutaj taki syf pozostałości. Trzeba to odkurzyć. No i znowu Parkside. Bamber, ty reklamujesz tylko te Parkside. Ja nie wiem. Ja sobie tutaj statyw pierdzielę. I statyw, o. Ostatnio w modzie statyw i Parkside. I proszę bardzo. Tu mamy taką dziurę. Tu ją widzę, ale tu mamy większą. O. Ręka wchodzi, no palec wchodzi, no. Całej ręki tam nie włożę, ale i tu jest, widzę, zadarte tutaj. A nie, to nie, to jest ślimak. Czyli to tutaj jest taka dziura. Co tutaj z tym zrobić? Czy zrobić to porządnie? Czy zrobić to na ryja? Trudna decyzja. Korci, żeby zrobić to na ryja, ale z doświadczenia wiem, że robiąc to na ryja, brzydko mówiąc, będę musiał zrobić to dwa razy. Czego bym nie chciał, bo ja nie lubię poprawiać roboty, którą już robiłem powiedzmy w krótkim odstępie czasu. Jeśli miałbym to zrobić przykładowo za 10 lat znowu, no to mniej boli. Ale w tym czy w przyszłym sezonie jeszcze jakbym to zrobił, tak jak mówię, byle jak, no to jeżeli by coś tam wyszło, że wraz by się to ziarno gdzieś wydobywało, to bym się bardzo zirytował i to już lepiej byłoby nie robić niż robić w ten sposób. A więc tak, podsumowując, to wszystko musi wyjechać. Ślimak musi wyjechać. Żeby ślimak wyjechał, ten, no to muszę, wiadomo, tutaj rozpiąć, to zdjąć. W pierwszej kolejności, na moje skromne zdanie, trzeba ten łańcuch będzie rozpiąć.
Żeby go rozpiąć, to tutaj musi być spinka. Żeby była spinka, to trzeba pokręcić. Nie będziemy go odpalać, bo to bez sensu. Jeden pójdzie, będzie ciągnął zapasek.
Pewnie tak.
Dobra, to ja będę kręcił, a ty patrz tam, kiedy się spinka pojawi. O, dawaj! Dobra! Przeleciało.
Ty mnie tu pokażesz, ja muszę.
Dobra! I teraz cofnąć tam kawałek dosłownie. Kawałeczek cofnąć i już będzie.
A co, oberwało się?
Nie, bo to trzeba rozpiąć. Kawałeczek cofnąć i będzie.
A co?
Dobra, stop.
Dobra!
Stop, dobra. No i rozpinamy. Dobra, tu łańcuch zdemontowany. Teraz to pasek. A czekaj, dobra. Dobra, zeszło. Dobra. Ale rozsypane łożysko. <laughs> No, cieszę się, że to rozbieramy, bo jakby to miało w żniwa pierdyknąć. No, tutaj już porozpinane. Ale jest jeden mały problem. No to nie chcę wyjść. Nie chcę wyjść, bo to nie jest takie proste. Tutaj nie chcę zejść z tego łożyska. I musiałem pojechać po ściągacz, bo takiego oto nie mamy. To znaczy nie mieliśmy, bo już mamy. 67 zł. Taki ściągacz. Tak.
Nic nie idzie. Poszło. <laughs> No wystarczyło trochę wbić. Teraz jeszcze bardziej tu wbijemy. I pójdzie ładnie. Sio.
No i? O!
Poszło.
Blach. Puknij młotkiem może trochę. Raz. Jest naciągnięte.
Wziąć diaksa, przeciąć to.
I ono rozpadnięte.
Bo to jest ta guma. Patrz. Tu łożysko siedzi w takiej gumie. No nie gumie, tylko plastiku.
No wiem, że to jest kryte po prostu.
No. No. To jest kryte łożysko, a tu jest jeszcze taki zewnętrzny płaszcz. I ten zewnętrzny płaszcz jest tu od środka, tak nalany.
O to.
No. Uwaga. Idzie? Poszło.
Coś tam.
Zarobiście poszło. Bo tam się gnie coś. To może go zestawimy całkiem.
No jak go zostawię?
O! Zestawimy go normalnie.
Czekaj, nie cię trzymaj się. No to nie trzeba tego zdjąć całkiem?
No nie, no już dostęp mam.
A, to tam się tylko interesuje.
No, o to mam dostęp.
A tu co cię interesuje?
Muszę zdjąć to koło.
Aha.
A to jest koło od wysypu.
No i?
No i... Co i no i no i co i...
To łożysko tu walnięte, czy co?
I tam żmikę trzeba wyciągnąć ze zbiornika, żeby podłogę zrobić.
Aha. Już po nim. Dobra. Jak tu jest?
Clean.
Dobra. Jeszcze żeby chciał wyjść.
No i dobra, jest tutaj już powiedzmy ogarnięte, trochęśmy się namęczyli. To będzie tak. Tu nie ma sensu tego wyciągać. Przynajmniej tak myślę. Być może jest sens, ale ja uważam inaczej. Ale to się <laughs> jeszcze się okaże. Ja sobie mogę uważać. A tutaj to jest cały mechanizm załączania, proszę was, tego rury wysypu i tego. I tam już, o, widać wszystko na przestrzał. Trochęśmy się omęczyli. Ten przegub był najgorszy. W ogóle to ja tu widzę, że tu jacyś robili to łachmaniarze. Wychodzi na to, że ja go w ogóle muszę kupić nowego. Bo tak, tu jest zaspawane. Tu łożysko jest tylko teoretyczne, to jest w zasadzie kulka. Na zasadzie, tak jak w traktorze jest, nie? <laughs> Tylko że to, nie wiem, trzecia kategoria by była. <laughs> Tylko że bez haków tych takich, no. Ten przegub cały idzie w niepamięć. Tak? Chyba tak. No nie wiem, jak to ugryźć. Czy to się wymienia całe, czy to tylko ten przegub, czy no. Bo w zasadzie to jest jeszcze ok. Aha. Nie jest ok, to jest do wymiany. Czy ok? Krzyżak ciężko chodzi. Go nasmaruję najwyżej. No dobra, jeszcze się nad tym zastanowię. Mam czas do poniedziałku, bo jest piątek. Już jest po południu. Pewnie jest 17, 18. I w związku z tym nic dzisiaj nie zamówię. Poza tym nie będę nic zamawiał Dopóki tego dobrze nie przemyślę. Bo ostatnio jak robiłem kombaja, to dużo rzeczy też niepotrzebnie kupiłem, niepotrzebnie wymieniłem. Teraz mogę dokładniej pokazać powód, dla którego zacząłem tutaj podejrzewać, że <laughs> coś tu jest nie tak. Proszę bardzo. To jest... A, bardziej tutaj. Tutaj korniki wyżarły. Nie wiem, będę to musiał jakoś tutaj elegancko to wyciąć. Spawać nowe chyba. To będzie wspawane. O, tutaj. Proszę. Proszę bardzo. Proszę bardzo. No tak to wygląda. No rzepak leciał. Się zgasiło kombajn. Ej kurde, coś tutaj się sypie tak. Słyszę, że się sypie. A tu proszę bardzo. O, tutaj też leci gdzieś. Tu pewnie myszy sobie już korytarze jakieś wydrążyły. Tutaj, o, kolejny. No nie wiem, tu trzeba będzie poogarniać. O, kolejna dziura. No było zrobione przez kogoś. Czy to dobrze zrobił, czy źle, no. Tutaj widzę, że się to trzyma. Kupy. Z tej strony. A z tamtej strony trochę gorzej, no. Jakiś powód jest. Czy tam była gorsza blacha, czy... No nie wiem, nie będę tutaj spekulował na ten temat. Jest do zrobienia, to się zrobi. A jeszcze tutaj przejrzę. Nie no, tutaj ładnie wygląda. W miarę ładnie wygląda, tu nie ma lipy. Nie ma lipy, więc tu nie zaczepiamy, ewentualnie wyczyszczę to i zobaczę. Podejmiemy decyzję. Nie wiem, może brata bym jutro zaangażował w to, bo tutaj trzeba by było tigiem to pospawać. On dobrze to robi. Albo pożyczę od niego tiga i będę sam próbował. No nie wiem. W każdym razie tyle na dzisiaj. W następnym odcinku myślę, że będzie spawanie tego i zobaczymy, jak to jest. I zobaczymy, jak to będzie się prezentować. Także dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.